Witam kolejnego dnia w piekle. <laughs> Witam. Cześć. Jest sobota. Sobota, imieniny kota. E, popłakałam wczoraj, co widać w ogóle po oczach, po tego. Ale dobra, dzisiaj znowu mi się ryczeć chce, nie wiem co z tym ryczeniem. E, jest ten, pogoda jest taka sobie, no nie wiem co wam tu mówić po o pogodzie, teraz będę wam mówić. E, bardzo szybki dzisiaj makijaż, mam nadzieję, że mi wyjdzie tak jak wczoraj. Wczoraj mi wyszło bardzo szybko. Od rana się męczyłam z tym filmem, żeby wstawić, bo dzisiaj jest sobota i chciałabym Matiego właśnie, tak jak mówiłam wczoraj, gdzieś zabrać. Nigdzie nie znalazłam żadnego takiego miejsca fajnego, więc pojedziemy do jakiegoś znanego nam miejsca. Pochodzić, pobiegać, z placem zabaw najlepiej, żeby mógł się pobawić trochę. Tak teraz sobie myślę, że jak wrzucili te obostrzenia, czy można do, na place zabaw chodzić. Bo teraz wróciły, ale chyba od wtorku mają to wrócić, ale chyba place zabaw zostaną otwarte. No proszę was, nie zamykajcie już place zabaw, bo już naprawdę nie wiadomo, co z tymi dziećmi robić w weekend. Nic się nie wydarzyło. Wczoraj oglądałam, wiecie co oglądałam? Miałam obejrzeć jakiś płaczący film sobie, żeby się popłakać. Eee... <laughs> No i się popłakałam, ale oglądałam jeszcze, wiecie co oglądałam? Eee... No to wiecie czy nie wiecie, bo nie słyszę odpowiedzi. Seks w Wielkim Mieście, obie części filmu. To znaczy drugiej nie skończyłam, bo już... Znaczy nie było późno, bo ja się położyłam wczoraj chyba o dziesiątej? Jakoś tak, więc to było w miarę wcześnie jak na mnie. Ale jakaś taka e, zmęczona byłam, więc poszłam się położyłam. Widzicie, teraz e, witaminki, e, piję dużo wody, e, dużo śpię. No ja po prostu na tym rozstaniu to wyjdę e, lepiej niż wiecie, niż, e, niż byłam. Taka prawda. Lepiej niż było będzie, jak się już otrząsnę. Możecie, można myśleć, że tak jak na przykład montuję swoje filmy i oglądam, to można myśleć, że ja w ogóle się tym nie przejmuję, co się stało. Wiecie, o co chodzi, że, że tak, o, stało się. Nie, stała się tragedia dla mnie, ale ja żyję według takiej filozofii, że jeżeli możesz coś zmienić, to to zmień, a jeżeli nie możesz czegoś zmienić, nie masz na to wpływu, to po prostu to zaakceptuj. I ja tak żyję całe moje życie i to jest sytuacja, której ja nie, nie mogę zmienić. Nie ma takiej szansy, żebym ja to zmieniła w żaden sposób. Uwierzcie mi, przepracowałam to y, wizję w każdą stronę i nie ma szansy, żebym to zrobiła.
Więc y, muszę po prostu to zaakceptować. No taka jest prawda, nie? Y, trzeba się, wiecie, trzeba patrzeć w przyszłość, nie można patrzeć y, do tyłu, trzeba patrzeć w przyszłość. Ja nie mogę się załamać, nie mogę ten, bo no wiadomo, ja nie jestem sama. Poza tym nawet gdybym była sama, wiecie co, to, to ja jestem na takim, ym, na takim etapie w życiu, że ja patrzę do przodu zawsze. Zawsze patrzę do przodu, nie oglądam się do tyłu. E, wyciągam lekcje z tego, co było oczywiście, analizuję całą, każdą sytuację zaistniałą i wyciągam lekcje, ale nie, nie, nie łamię się, no niestety, nie płaczę nad rozlanym mlekiem. O, może tak, bo, no bo co, no nic nie zrobię, nie? Jest jak jest. Wczoraj na przykład dostałam taką ym, wiadomość na Instagramie, że właśnie, że y, jak ja się, jak ja mogłam się w ogóle tak łatwo z tym pogodzić, że w ogóle nie walczę. <laughs> Nie ma co tu walczyć. W ogóle, po pierwsze, to ja nie wiem, jak można <laughs> wysłać taką wiadomość komuś, <laughs> jak się w ogóle nie zna sytuacji. A po drugie, to, to wiecie, ja się, ja, no ja się musiałam pogodzić, ja nie miałam wyjścia, mnie nikt nie pytał, czy ja się chcę pogodzić, czy nie, ja musiałam się pogodzić, po prostu. Nie ma inne, innego wyjścia, więc ja muszę, ja muszę żyć. Ja nie będę siedziała i płakała i mówiła, o mój Boże, moje życie się skończyło, bo moje życie trwa dalej, ziemia się kręci. Jak sobie zobaczycie zdjęcie na...
Mommy,
Co, kochany mój?
now I want the bumblebee costume on.
Bring the bumblebee costume, I'm gonna help you. Jak sobie zobaczycie na zdjęcie satelitarne Ziemi przed i po moim rozstaniu, to jest takie same, nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło, Ziemia się kręci, dalej jest okrągła, dalej wszystko, wszystko jest tak samo. Chodź tutaj, z tej strony, kochana. O, maska słow?
I can see properly when there's holes in there.
Okej.
No, I'm not good at doing you standing in.
You are very good in everything.
I'm just gonna take the mask, not put it on.
Okay. I love you.
Love you too.
<laughs> No i ziemia się obraca, ziemia się kręci i ta, w dalszym ciągu wszystko to tak samo wygląda. Chleb jest po tyle samo, giełda się nie załamała, no nic się nie zmieniło, wiecie, o co chodzi. Życie toczy się dalej. Tyle. Więc dlatego, no wiecie, nie ma czegoś takiego, że ja się nie załam, ja się pogodziłam z tym, bo wiecie, no nie wiem, czy nie życzę temu nikomu, żeby się kiedykolwiek rozstawał z tak poważnego związku i tak dalej, ale, ale jak się rozstawałyście, to wiecie, że akceptacja to czasami jest najlepsza droga. Im szybciej, tym lepiej. I jeszcze, a no i jeszcze, to, to taka jedna wiadomość, która mnie ruszyła. Wie, wiecie, są takie wiadomości, które mnie ruszają, które mnie dotykają, nie? I to jest właśnie, to była taka jedna, jedna wiadomość, że ja się pogodziłam z tym.
No nie, nie pogodziłam się. Ym, to znaczy, może trochę się pogodziłam, może trochę nie się nie pogodziłam, no nie wiem, nie wiadomo jak to. Nie wiadomo jak to, po prostu przyjęłam do wiadomości, o może tak, przyjęłam do wiadomości, yy, yy, wiecie, mnie trzeba chcieć w stu procentach, jak ktoś, no, no wiecie o co chodzi. No i druga wiadomość, która mnie dotknęła i do tej pory jakoś tak mnie boli, więc ja muszę to wyrzucić z siebie, bo ja muszę to wyrzucić, po prostu muszę to wyrzucić. To dostałam właśnie wiadomość od takiej y, dziewczyny, która zna nas obydwoje. Napisała do nas: bardzo wam kibicowaliśmy. Excuse me, bitch. Bardzo wam kibicowaliśmy? Jak można do kogoś napisać: bardzo wam kibicowaliśmy? W głowie mi się nie mieści. Tak, a więc chyba za słabo kibicowali. Ja nie wiem, bo związki teraz chyba zależą od kibicowania. Dobrze kibicujecie czy źle? No najwidoczniej źle było kibicowane, bo nie ma związku. U, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Musieliście bardziej kibicować. Kibicowali oni nam. Kibiców mieliśmy w związku. Nie wiedząc nawet o tym. Widzicie? Związki muszą mieć kibiców, żeby się rozwijać. Jak się, po co się kibicuje y, małżeństwu? Nie mam zielonego pojęcia. Wiecie, no inaczej jest, jak małżeństwo przechodzi jakieś trudne okresy, jakieś ma y, walki, ma do przetrawienia, coś, wiecie, do przerobienia, jakieś problemy, jakieś coś. No to tak, no to, to ja rozumiem, że to można kibicować. Ale kibicować tak po prostu parze? No dobra, wylałam się już, wylałam złości. Maluję się i idziemy do parku. Tak, tak, leżało mi te kibicowanie, powiem wam szczerze, od kilku dni. Leżało mi. Tak mi kibicowali, no i widzicie. Nie mia- miałam kibiców i, i nie udało się, no to ja nie wiem. No i tak, muszę wrócić do pracy na, na sto procent, bo, bo mam do kupienia parę rzeczy. W dodatku muszę zaplanować też, co z moim życiem dalej. Muszę po prostu to zaplanować, ale ja chyba wiem, co tak z moim życiem. Chyba wiem, bo moje życie jest po prostu fantastyczne. No nie będę tutaj ukrywać, że moje życie jest, wiecie, złe. Moje życie jest perfekt. To znaczy będzie, to znaczy zawsze jest. Wiecie, o co chodzi. Nie ma co tutaj ten. Ja zawsze żyłam dla siebie, taka jest prawda, że zawsze wszystko robiłam dla siebie i o, o siebie dbałam na pierwszym miejscu. Nawet jak byłam mężatką, nawet jak w związku czy coś, ja zawsze myślałam bar, na pierwszym miejscu o sobie. No wiadomo, że jak się ma dziecko, to się myśli o dziecku na pierwszym miejscu, ale to dziecko to wiecie, to już Dziecko to jest o, w domyśle, bo ja oczywiście, że myślę o Mati na pierwszym miejscu, ale, ale ja zawsze myślę też o sobie, żeby mi było dobrze, bo wiecie, nikt, nikt inny wam dobrze nie zrobi, tylko wy sobie dobrze zrobicie. Albo źle. Ja kocham siebie, jestem w związku ze samą sobą. Trzeba to powiedzieć, że mój związek ze samą sobą... O, teraz możecie mi kibicować. O, teraz to ja potrzebuję kibicowania. Teraz to ja potrzebuję, wiecie, yy, kibicuję ci, żeby wszystko wróciło u ciebie do normy z głową. No i to jest kibicowanie. No ale dobra, no widzicie, nie, przy, nie przyniosło efektów te, ale się uparłam. Ale taka prawda, no nie przyniosło efektów te kibicowanie. Po pierwsze, po, po pierwsze, wiesz, mam nadzieję, że ta dziewczyna dobrze się czuje, że kopnęła leżącego. No bo jak się mówi do małżeństwa, które się rozpada, że kibicowaliśmy wam, to, ta, to tak jakby po prostu od początku wierzyli, że coś może być nie tak, wiedzieli, że coś może być nie tak, no i się rozpadło, no to takie myślanko, a, weź, a weźmy ją jeszcze piźnijmy i powiedzmy, że no wiecie, w, tak w głębi duszy to wiedzieliśmy, że to nie wypali, nie? Kibicowaliśmy wam, wiecie, no były, były zastrzeżenia, ale jednak było kibicowanie. No to tak, po pierwsze to jest właśnie takie, wiecie, kopnie, kopnie, kopnięcie leżącego, nie? Kopnięcie leżącego. Ktoś leży, małżeństwo jej się rozpadło, to po prostu powiedzmy, powiedzmy, że jej kibicowaliśmy. A teraz to już nie wiem, co z tobą będzie. Teraz, teraz to już w ogóle, teraz, teraz to już w, w ogóle nic, nic nie będzie z tobą. Kononowicz, przy, nic nie będzie. Więc ja poproszę o kibicowanie teraz. Teraz to ja potrzebuję kibicowania i to jest prawda. Teraz to ja jestem w takiej sytuacji, że ja potrzebuję tego wsparcia, kibicowania i mam to od was naprawdę na ten. A wcześniej to, wcześniej to ja byłam okej, ja to byłam uuu. Ja, ja byłam super wcześniej, a teraz potrzebuję chwili, żeby dojść do siebie i żeby znowu być super. Bo, bo będzie super. Bo tak jak ktoś kiedyś śpiewał, ważne są tylko dni, których jeszcze nie znamy. I taka jest prawda, że, że to będzie. Że to będzie, trzeba na to czekać, trzeba na to patrzeć, wyglądać przez okno, co tam wszechświat do nas, y, nam zaplanował, gdzie, gdzie nasze drogi jeszcze pójdą, bo to wiadomo, że najwidoczniej to nie jest koniec mojej drogi. To nie jest koniec mojej drogi, to jest y, jakiś nowy etap, nowa, no, nowa część. No tego jeszcze nie grali. <laughs> Tego jeszcze nie grali. Wiecie, nie powiem, żebym się nie rozstawała w życiu, bo rozstawałam się dużo razy. Może nie z jakimiś wielkimi emocjonalnymi skutkami, ale jakoś się rozstawałam. I ym, zawsze, zawsze, dlatego, że zawsze o sobie myślałam na pierwszym miejscu, to chyba nigdy nie miałam takiego jakiegoś dużego yy, dużych dołów. Może to też mi pomaga, że ja nie mogę tak sobie pozwolić na tego doła, bo jakbym mogła sobie pozwolić, to bym sobie porozpaczała trochę, że o, życie mi się zawaliło, no bo zawaliło mi się życie, ale ja nie mogę sobie na to pozwolić, no bo mój syn, mojemu synowi też się życie zawaliło, takie dla takiego czterolatka to jest, wiecie, no koniec świata, nie? Taty nie ma w domu, więc, więc ja muszę mu pokazać, że ja, ja go trzymam, wiecie o co chodzi, że ja tu jestem teraz skałą i on może na mnie liczyć. Boże, aż mi się płakać chce, jak tak myślę. Ach, taka prawda, widzicie o co chodzi, dlatego trzeba... No ale gdybym mogła zrobić coś inaczej, gdybym mogła zrobić coś inaczej, to, to dalej bym się związała z Markiem, bo, bo to były najpiękniejsze, no może nie najpiękniejszy czas mojego życia, może nie aż tak, może nie aż tak, bo miałam piękniejsze czasy swojego życia, ale ym, ten związek przyniósł mi Matiego, który no największym szczęściem jest mojego życia, tak? Więc teraz, więc ja bym z, związała się z Markiem, tylko, tylko rozstałabym się z nim wcześniej. A już najlepiej rozstałabym się z nim, jak on miał taki bardzo zły kontakt z Matim. Jak Mati nie miał z nim żadnej więzi. I była już taka sytuacja, że nasze, że nasze małżeństwo wisiało na włosku tak naprawdę, właśnie przez to, że Marek nie miał więzi z Matim. I to naprawdę to było, to już było, to, to już była ostatnia szansa, żeby on się zrehabilitował i się zrehabilitował. No i <clears throat> stworzył więź z Matim, no i się rozstaliśmy. Więc ja powinnam się z nim rozstać wcześniej, ja powinnam się rozstać z nim, jak on tej więzi nie miał. I wtedy byłoby dużo łat... To bym zrobiła, to bym zrobiła, jeżeli mogłabym cofnąć czas, miałabym taką maszynę, to bym cofnęła się do tego czasu i bym to zrobiła. Rozstałabym się z Markiem wtedy. No ale trudno, jest jak jest. Prawda jest taka, że Mati jeszcze nie jest aż taki duży, więc jest szansa na to, że jakoś to, wiecie, nauczy się po prostu nowego życia bez taty i będzie fajnie wszystko. Nie zapomnij, na pewno nie zapomnij taty, ale, yy, ale może będzie jakaś szansa, żeby wiesz, żeby wiecie. Także tak, istnieje może taka szansa, że Mati po prostu nauczy się żyć bez taty i przyzwyczai się do tego życia i będzie, będzie miał super życie.
Wiecie, prawda jest taką, że ja Matiego nie oszukuję. Ja mówię mu, jak jest. Ja, na przykład Mati nie wspomina tak często o tacie, ale widzę, że tęskni, ale nie wspomina. Rozmawiamy bardzo często na ten temat. Myślę, że on już uważa, że wyczerpaliśmy ten temat. Bo na przykład on się pyta, jak są takie rzeczy, które tata robił na przykład, to on wtedy mówi, że on by chciał, żeby tata wrócił, nie? Ale ja go nie okłamuję, ja mówię mu, jak jest, że tata nie wróci, taty nie będzie już, tata, tata mieszka gdzie indziej i tata nie wróci. No i o to chodzi, że ja go nie okłamuję, nie? Mówię mu, jak jest po prostu. Mówię mu, jak jest. Chcę, żeby wiedział, że mamusia jest i mamusia jak trzeba, to powie gorzką, ale prawdę, jak to moja mamusia mówiła zawsze. Gorzką, ale prawdę. Nie będę y, nabierać go, oczywiście nie, <laughs> nie mówię mu, co myślę, tak sto procent. <laughs> Nie mówię mu tak sto procent, co myślę, ale, ale mówię mu, jak jest. Mówię mu czyste fakty, nie? Takie oczywiście to w sposób dostosowany do jego wieku, no bo przecież nie, nie rozmawiam z nim jak z dorosłym, ale traktuję go z bardzo dużym szacunkiem, jak dorosłego po prostu. Chciałabym, żeby wiedział, że mam do niego szacunek i że go nie okłamuję i nie czaruję i nie... Nie jestem też wszechwiedząca, bo jak zadaję jakieś pytania, to bardzo często odpowiadam po prostu, że nie wiem. Że nie wiem, że nie wiem. I jestem z nim szczera, o, tak o, jestem z nim szczera, nie, nie, nie próbuję, nie wiem. O Jezu, smutno dzisiaj mi jest bardzo, nie wiem co, nie wiem co tu zrobić. Dzisiaj jest weekend, trzeba być wesołym, a mi jest smutno. Trzeba być wesołym, a mi jest smutno. Coś pozytywnego się musi wydarzyć w moim życiu, postanowiłam. Chyba podróż do Ikei się wydarzy. To jest pozytywne bardzo. Coś muszę pozytywnego musi być. O, zobaczcie, co znalazłam. Serum stymulujące porost włosów. Ciekawe to, kiedy to jest ważne. Może bym jeszcze go zastosowała. No patrzcie, marzec dwa tysiące dwudziesty, no to już do wyrzucenia. Cholera. Szkoda. Szkoda, bo może by mi pobudziło moje cebulki. Musi... I pozytywnego powinno się odbyć to, że powinnam obciąć włosy. O tak. To by było bardzo pozytywne. Umalowałam się. Nie chcę mi się nic na usta. Dobra, to na położę na usta. Znowu. A nie, to inna szminka już. Za jasno chyba. A, dobra. Taki kolor z babcią mi się kojarzy. To znaczy nie z moją, ale taki babciny kolor to jest. Taki oldschoolowy.
Okrągła twarz. Szminka na usta. Jestem gotowa na weekendowy dzień. Idę. Dzięki Wam śliczne, dziękuję, że jesteście. Zapraszam Was na jutro. Buziaki, pa.